Ale niesamowita pogoda. To jest taki bonusowy dzień, bo miało dzisiaj padać. A jest po prostu fantastycznie. <laughs> I mam tutaj, o proszę, dotrzymywaczy czasu. <laughs> W domu już rozgrywał się dziki dramat. Tomasz wyszedł skręcać stoły na tarasie i z tyłu. <laughs> A po prostu koty dostały apopleksji. <laughs> Więc e, wypuściłam pierwszy raz siniaka od bardzo dawna. Ale z nią nie ma problemu, bo ona przychodzi na gwizdanie. A jest ciepło, więc w tę ogoloną nóżkę będzie jej ok. Chyba. Zaraz ją pewnie zwinę do domu, bo ona po prostu jest nauczona załatwiać się niestety na zewnątrz. A te dwa gnojki po prostu też dostały spazmów. Po prostu spazmów dostały, więc założyłam im obruszki. Obruszki, które są łatwo rozpinalne. To jest przetestowane. <laughs> Morcik właśnie, tak, to jest pierwsza rzecz, którą one robią, oprócz dzikich biegów. No, obruszki są, jak część z Was wie, po to, że mamy tam AirTagi i AirTagi pełnią dwie role. Jedna taka, że oczywiście to jest tracker, jakby <laughs> jednak któremuś udało się nawiać, bo a, niczego nie można być pewnym w życiu oprócz śmierci i podatków. E, no i e, AirTag to po pierwsze, że tak, po pierwsze, że, że tracker, a po drugie, że jak nie możemy ich namierzyć wizualnie, to w AirTagu jest ta funkcja, że można... O, jakaś wrona, ale coś ostro zakrakało. E, no, w AirTagu jest ta funkcja, że można odtworzyć dźwięk, więc e, często odtwarzamy dźwięk, bo Morcik e, się nie oddala i Morcik jak nikogo nie widzi, to e, włącza syrenę alarmową sam. <laughs> Ale mały kot to jest po prostu menda i on e, jak już się wybiega, to jest okej i on wróci do domu, jak się go woła, ale dopóki się nie wybiega albo są jakieś ciekawe rzeczy, to w ogóle nie, zapomnijcie. Można sobie wołać, <laughs> no ale jak widzicie, koty mają po prostu ubaw. Są listki, jest pięknie. O, no i słyszycie Morcika. Morcik nikogo nie widzi. Chodź, Morciku! Chodź! O Jezu, Morcik poleciał i nikogo nie widział. W zasięg, nikogo nie było w zasięgu morcikowego wzroku. Morcik to jest po prostu taka boi dupa. Więc o Morcika się specjalnie nie boję, <laughs> pomimo tego, że jest głupi jak but, bo on się <laughs> nie oddala. Ale tamten to jest po prostu menda kocia. Morcisiu! O, Morciś spróbował pierwszy raz chyba wskoczyć na drzewo. <laughs> No, śliczna pogoda, śliczna. Morcisław!
O, i proszę, jaki tutaj monitoring osiedlowy. Chrum? Ty jesteś kotem, a nie prosiakiem. Morcik to jest cudak. <laughs> Morciku. Morcisław? <laughs> Ło, szus w krzaczory. No i najbardziej urokliwie chyba teraz paradoksalnie jest tutaj, jak się wraca ze śmietnika. <laughs> Ale w sumie kto powiedział, że droga do i ze śmietnika musi być brzydka? Nie wiem. <laughs> Wygląda moim zdaniem całkiem, całkiem nieźle. <laughs> Ależ piękna pogoda. A ja właśnie jestem w procesie. <laughs> Mam tutaj takie wielkie pałąki z wierzby ścięte, wikliniarskiej, <laughs> bo nie była przycinana przez dłuższy czas. I plan jest taki, żeby zrobić tutaj taki, taką pergolę. Taką pergolę, taką gotycką. <laughs> No, gotycka pergola z wierzby. No, w każdym razie, żeby było tutaj takie fajne przejście. I mam tutaj już posadzonego w donicy powojnika, mm, powojnika tego mojego ulubionego. On się nazywa Innocent Glance. On jest dosyć niski, ale e, jest plan, żeby tutaj blisko, mm, blisko e, o Jezu, tej kratki e, zrobić też taką jedną dużą donicę i posadzić tam różę, jakąś większą, ale też taką, która się nadaje do posadzenia w donicy. Nie wiem, czy mi się to uda jeszcze w tym roku. E, mam różę bodajże Eden's Rose, jedną wolną, którą muszę przesadzić, więc na razie tutaj posadzę i zobaczymy. E, najwyżej ona pójdzie gdzieś indziej albo ewentualnie odpadnie. I mam kilka powojników też do przesadzenia, e, między innymi prezydenta, i one pójdą, i on pójdzie tutaj od tej strony i mam nadzieję, że od tej strony będzie się wspinał. E, no i tak, zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym bądź razie brakuje mi tutaj takiego jakiegoś elementu, który zdjąłby mi tą optyczną <laughs> nierówność pomiędzy wysokością tej kratki a tej. E, jakby się ktoś pytał, e, czemu te kratki <laughs> tutaj są tak, jak są, E, generalnie jak jeszcze mieliśmy pieska, który był pieskiem skocznym i pieskiem, który jeździł na zawody i tam też skakał, no to piesek e, tutaj przeskakiwał przez ogrodzenie, które było wcześniej i nadal je widać tam takie niziutkie. W ogóle było dla niego jak pierdnąć, e, przeskoczyć przez ten płot. No i musieliśmy tutaj zainstalować taki płot, ponieważ e, <clears throat> piesek czasami był wypuszczany na ogród, że tak powiem samopas, nie na długo, e, a był pieskiem niszczącym, więc ta część ogrodu to była część ogrodu, do której piesek sam nie miał wstępu, żeby nie poniszczyć, a tam był, e, była część ogrodu e, dla pieska i dlatego ta e, strefa <laughs> jedna od drugiej jest tak oddzielona. E, też e, dobrze, że ona jest oddzielona tak wizualnie, bo tam po prostu mamy tą strefę gospodarczą, która e, teraz już <laughs> wygląda trochę lepiej, ale jeszcze dwa miesiące temu to, to w ogóle była taka tragedia, że wyglądało jak w e, totalnej melinie. Na razie jest tak, już jest lepiej, ale jeszcze, jeszcze trochę pracy nas tutaj zdecydowanie czeka. O, a tutaj śliniak bardzo jest ucieszona. <laughs> Jak tylko otworzyłam bramę od garażu, to ona po prostu przyleciała, poleciała do garażu, bo u nas e, gdzieś e, albo jest jakaś nieszczelność nadal, albo wchodzą przez wentylację i to jest bardziej prawdopodobne, wchodzą do garażu i do hydroforni myszy. Niestety, jako że koło nas są pola i łąki, to nie to, że jedna mysz, tylko naprawdę myszy w bardzo dużej ilości. No i śliniak, e, wiem, że część uzna, że to jest strasznie okrutne, no ale <laughs> taka jest natura. Śliniak uważa, że to jest bufecik e, i zdecydowanie lepszy niż najlepsze puszki. I jak tylko się otworzy tutaj drzwi, to ona od razu biegnie, ewentualnie urzęduje tutaj właśnie w, e, w drewnie, bo tutaj też lubi być dużo myszy. No cóż, tak to jest. Pozostałe nasze dwa kotki są <laughs> absolutnie niepolujące, mają to gdzieś, natomiast śliniak to jest taka typowa po prostu wsiowa kicia. E, oczywiście mentalnie, bo ona mieszka w domu, ale ona by chciała, tak, tak. I ona potrafi naprawdę dużo rzeczy e, złowić. Tak, śliniorku. No tak, a poza tym sobie powącha chryzantemy. E, I słyszę, że tam e, w naszym burdelu totalnym, w ogóle nie patrzcie, bo tam też właśnie jest przemeblowanie, znaczy nie patrzcie i pokazałam, tak to jest. E, tam jest hydrofornia, w ogóle e, <laughs> teraz właśnie e, robimy taki przegląd, e, wymianę niektórych rzeczy, e, siaty, walizy, w których stoją rzeczy letnie, które są do wrzucenia albo gdzieś do hydroforni, albo na strych. No i kotki sobie tam lubią urzędować. No natomiast e, Jest niedziela i powiem Wam, że mam takie wow. E, nie wiem, kiedy ostatnio tak e, dobrze odpoczęłam. Ja lubię ten przełom pomiędzy takimi, wiecie, dwoma sezonami, e, letnim, e, wiosenno-letnim i e, jesienno-zimowym. Natomiast ilość rzeczy, którą się wtedy przewala i ilość rzeczy, która e, jest do zrobienia w ogrodzie, to jest po prostu szok. I <laughs> czasami sobie myślę, że chciałabym wygrać w totka. Nie po to, żeby móc nic nie robić w życiu, tylko po to, żeby nie musieć <laughs> pracować na etacie i móc się tym zająć e, tak jak trzeba, bo... Oj, no co ty? Ty chcesz już do domu wrócić? Nie może być, naprawdę? No dobrze, proszę. To się w ogóle nie zdarza, żeby ten kot chciał sam do domu wrócić. Morcik, idziesz do domu? Chodź, Morcisław. Nie może być. No nie, i Morcik wrócił i może nawet... Śliniak, idziesz do domu? Wszystkie koty same do domu wróciły i to po dosyć e, krótkim wyjściu. Nie mogę, normalnie święto lasu. Widać, że już lato się skończyło, skoro koty nie chcą być na zewnątrz. Zmęczyłeś się. Zmęczył się. O matko, no drama. No autentycznie szok i niedowierzanie, po prostu same, same, same wróciły. To się nie zdarza. E, może trzeba iść do weterynarza. A, pytacie się o małego kota, tak od razu mi się przypomniało a propos weterynarza. Śliniak już ma z łapką ok, dalej ma stany zwyrodnieniowe w, e, w e, łapkach przednich, w kolanach, no ale nic z tym nie zrobimy, bo to po prostu ze względu na starość. E, ale niestety e, mały kot, tak jak jego poprzednik, bo w ogóle to jest e, niesamowita historia, <laughs> ja muszę kiedyś o tym opowiedzieć, bo to e, zajmie trochę czasu. On jest dokładnie taki sam jak jego poprzednik i <laughs> po prostu e, sorka, zagapiłam się. E, on jest dokładnie taki sam jak jego poprzednik i ma <laughs> jest dokładnie taki sam z wybarwienia, z charakteru. E, to oczywiście wyszło później, ale też ma <laughs> dosyć podobne problemy zdrowotne i jak wiecie, mały kot miał fipa i po fipie prawdopodobnie oczywiście, bo to nikt nie jest w stanie określić na sto procent, zostały mu e, dwie rzeczy. E, zostało mu to oko, które, z którym ma problemy i tam cały czas ma stany zapalne, ono ma takie znamiona, że tam się być może w przyszłości może rozwijać jaskra wtórna. E, ono cały czas łzawi i tak dalej, i tak dalej. Nic się z tym niestety nie da zrobić. Tam są jakieś powikłania neurologiczne, bo fipa miał oczno-neurologicznego, e, jeśli komuś się coś mówi. <laughs> W ogóle, no taka dosyć ostra forma. E, ale zostały mu również e, problemy ze skórą, e, ma takiego A Z S-a i z zębami. I rozwinęło mu się, tak jak u poprzedniego kota, plazmocytarne zapalenie dziąseł, e, czyli e, w <laughs> dużym skrócie po prostu ma uczulenie na własne zęby e, i cały czas robią mu się takie bardzo mocne stany zapalne dziąseł. My przez jakiś czas e, go próbowaliśmy przeleczyć razem z weterynarzami antybiotykami, sterydami, że może zaskoczy, bo może to młodzieńcze zapalenie dziąseł, no ale niestety nie. Kot już ma, niebawem będzie miał dwa lata. E, więc e, w przyszłym tygodniu idę z nim do weterynarza, e, tego samego weterynarza w Lekwecie, w Legionowie, który e, usuwał zęby poprzedniemu kotu, do doktora Kisielińskiego. W ogóle polecam doktora Kisielińskiego, chyba najlepszy ortodonta tutaj w okolicach Warszawy dla małych zwierząt. E, przepraszam, ortodonta, dentysta, stomatolog, e, ortodonta, ciekawe czy zakładają aparaty, chociaż być może. E, no i idziemy, my jesteśmy umówieni w przyszłym tygodniu z małym kotem, e, no i już będziemy e, niestety za tym, e, żeby kotu zęby usunąć, bo e, nie widzę żadnej opcji, żeby dalej je leczyć w takim, w takim protokole, w jakim je leczymy, czyli sterydami cały czas, bo jest poprawa na chwilę i później e, tydzień, dwa i z powrotem to wszystko wraca. Tak samo jak przy tamtym. A niestety problem e, i ze sterydami, i z plazmocytarnym zapaleniem dziąseł jest taki, że e, bardzo szybko potrafi dobić kotu nerki, co prawdopodobnie miało miejsce u naszego kota poprzedniego, e, który był, <laughs> były próby leczenia przez wiele, wiele lat, bo bardzo ciężko było w ogóle znaleźć w tamtych czasach lekarza, który by, który by się podjął usunięcia całości zębów u kota, nawet z takim schorzeniem jak plazmocytarne zapalenie dziąseł. Po prostu nie było. I dopiero e, chyba w dwa tysiące osiemnastym e, udało się właśnie w Legwecie u doktora Kisielińskiego e, usunąć te zęby. E, więc tutaj <laughs> wielki plus. No i kotu jakość życia poprawiła się dramatycznie, e, stan zdrowia poprawił się dramatycznie e, i w ogóle wszystko na plus. Więc e, tutaj też właśnie chcemy, chcemy, chcemy już e, no, usunąć te zęby, no bo już wypróbowaliśmy każdego leczenia, e, spróbowaliśmy każdego leczenia, jakiego e, się udało spróbować, więc e, nie chcę kotu, wiecie, fundować jakichś e, innych e, kiepskich stanów zdrowotnych. E, a mm, Kot bez zębów w ogóle daje sobie radę fantastycznie. E, my może na próbę jeszcze temu akurat małemu kotu zostawimy kły, bo one wyglądają spoko, te dziąsła przy nich wyglądają w miarę okej, więc jeszcze a, oczywiście się skonsultujemy, zobaczymy, co a, pan doktor powie. Czy to w ogóle ma sens zostawiać te kły, czy od razu lepiej chapnąć wszystkie. E, no ale tam z tyłu przy tych, e, kurczę, jak one się nazywają u kota, nie żwacze, tylko wiecie, te zęby do kruszenia kości. <laughs> One mają jakąś taką e, dziwaczną nazwę, nigdy nie pamiętam. E, no ale tam po prostu ten stan zapalny ma e, koszmarny. No i nie chcę mu, nie chcę mu już e, podawać więcej sterydów, bo to jest po prostu masakra, masakra. A więc jeśli macie jakiegoś kota właśnie z takimi e, częstymi stanami zapalnymi, to polecam dobrego stomatologa i skonsultować się właśnie na okoliczność e, takiego mm, stomatitis albo plazmocytarnego zapalenia dziąseł. Wtedy właśnie najlepiej jest kotu po prostu zęby usunąć. I gwarantuję Wam, <laughs> że e, praktycznie w życiu kota, o ile nie jest wychodzący i te zęby, zęby nie są potrzebne do walki z innymi stworzonkami, to się nic nie zmieni. Nasz stary kot po prostu, e, jak wrócił, <laughs> pierwsza rzecz, którą on zrobił, jak wrócił z tej operacji, e, po operacji, to się obudził i po prostu e, w momencie, kiedy już mógł jeść, to się rzucił na jedzenie i słuchajcie, jadł później wszystko. On jadł myszy, on jadł suche, on jadł mokre, no po prostu wszystko jadł. Wszystko i stan zdrowia kota poprawił się po prostu dramatycznie po usunięciu tych zębów. Więc tutaj fingers crossed, że będzie tak samo, no bo niestety nic nie działa, nic nie działa. Jakby ktoś się pytał, to oczywiście w domu też dbamy o te dziąsła. Wszelkiej maści płyny już prze, przetestowaliśmy, mycie zębów oczywiście wiadomo, że też. Więc no niestety, niestety jest to strasznie paskudne schorzenie i praktycznie nic na nie nie pomaga, upierdliwe w leczeniu. Więc no tak, nauczeni doświadczeniem po prostu ciach, będzie znowu kot bez zębów.
O, a tutaj nasz główny zainteresowany i oczywiście pierdolnik w domu. Jakby ktoś chciał się przyczepić, bo wiem, że niektórzy tak lubią, to proszę, można. Niestety u nas tak jest, że czas się jakoś nie duplikuje i wiecie, nie biegnie równolegle w dwóch różnych liniach, niestety. I jeśli robimy coś na ogrodzie w weekend, to niestety nie możemy robić w domu. A ja nie wiem, czy ktoś ma inaczej. Jak ktoś ma inaczej, to może da jakąś poradę. Chętnie przyjmiemy, ale o, to jest właśnie koteł nasz. Właśnie muszę mu zdjąć obróżkę, bo e, właśnie wróciliśmy, żeby gdzieś tutaj się e, wziął na niej, nie zahaczył, bo jestem na ogrodzie i tak nie może być.
<laughs> Tak, i dalsza część pierdolnika. Nie, bo powiem, że po prostu nie miałam tak totalnie czasu. Nie ma syfu, bo wiecie, dużo osób się przypomina, że ale syf, no ale rozróżnijmy pierdolnik, a syf. Brudno nie jest, jest po prostu pieprznik <laughs> totalny, niestety. A pośrodku tego kotek. <laughs> Przewróciło się, niech leży. <laughs> Położę się na tym. Ten kotek po prostu wie, jak się ułożyć w życiu. Z ogonem w kawie. Drama. E, z update'ów tego weekendu też e, zaczęliśmy, <laughs> chociaż zaczęliśmy to może nie jest to słowo, którego bym tutaj użyła, bo Tomasz się tym zajmuje, więc o, czekajcie, wejdę. O, hopsa. Tomasz że zaczął skręcać stół. Stoły są z Vida X L. E, jeśli by się ktoś pytał, one są takie, dwa stoły zakupiłam. One są właśnie takie, że blat jest lity, a pod tym są dwie półki. One się wydają dosyć porządne. A po złączeniu będą miały sto osiemdziesiąt dwa na sto centymetrów. E, <laughs> minus jest taki, że każda żertka w tych półkach jest oddzielnie i trzeba to wszystko samemu sobie poskręcać, więc um, no ja rozumiem, rozumiem, że takie stanie w wysyłce, ale po prostu jak Tomasz to zobaczył, to biedny, e, <laughs> biedny po prostu o mało zawału nie dostał. Myślał, że skręci sobie oba te stoły, wiecie, w circa about godzinę, półtorej, a tutaj no nie ma opcji, a musiał jechać, a, a musiał jechać na rodzinne wydarzenie. E, ja niestety jeszcze trochę zarażam, więc nie pojechałam z, z e, rozsądku. Tak, tego słowa szukałam. Kurczę, naprawdę ostatnio mam e, jakąś taką mgłę mózgową. E, się zaczęłam zastanawiać, czy to już nie <laughs> perimenopauza albo coś w ten deseń, bo e, naprawdę e, ciężko mi czasem znaleźć słowa, chociaż może po prostu fakt e, i fakt tego, że ja siedzę cały czas w domu, a jak rozmawiam, no to rozmawiam z ludźmi oczywiście na kolach, tylko minus jest taki, że ja rozmawiam z nimi po angielsku, więc um, to nie jest to samo niestety. Później w języku polskim ciężko mi coś znaleźć i zamiast w języku polskim to znajduję te same słówka, tylko w języku angielskim. O, tutaj, o, ale zawiało, ale super.
I Tomasz biedny skręca ten stół, a to jest tylko jeden, jeszcze drugi mu zostanie. Ja się, e, ja, ja będę musiała go pomalować. Uch, to będzie dramat.
Nie, seniorku? No raczej tak. Dramat. O, i Morcik, mój towarzysz wieczoru. E, Tomasz pojechał do roboty. E, A ja sobie tak siedzę radośnie, e, doceniam ciszę, mniej więcej ciszę. E, I tak sobie myślę, że w sumie dla mnie takim wyznacznikiem chyba turbo luksusu to będzie, e, jeśli kiedyś nam się uda jeszcze przeprowadzić, e, to takim turbo luksusem dla mnie, który na pewno bym chciała mieć, chyba że już zakażą do tego czasu całkowicie, chciałabym mieć e, kominek w sypialni, bo mi się tak doskonale, po prostu e, tak doskonale mi się siedzi i zasypia przy kominku. Po prostu, no po prostu czad. Znaczy, mo- może niefortunny <laughs> dobór słów, bo tego akurat chyba bym nie chciała, ale wiecie, o co mi chodzi. E, tym bardziej, że ja jeszcze jestem, w sumie chyba jak większość kobiet, e, jestem zmarzluchem i w szczególności nocą marznę. E, no to tym bardziej po prostu kominek albo chociaż koza. Chociaż koza. Myślę, że to byłaby, byłoby moje marzenie na starość. <laughs> O, i tu sierściuchy razem ze mną, fiu, też właśnie wegetują przed kominkiem. E, może ktoś z Was w ogóle ma kominek w sypialni i e, może mnie wyprowadzić z błędu, bo może to w ogóle jest bezsensowne rozwiązanie i absolutnie e, nie dość, że zbyteczne, to jeszcze na przykład niewygodne. Nie wiem, nigdy nie miałam e, akurat w sypialni, więc e, może coś powoduje, że to jest niefajne i w ogóle nie powinnam e, marzyć o takich rzeczach, bo są bezsensowne. Dajcie znać.